W dzisiejszym odcinku przed wami losowy skin Demon Hunters. Tutaj możecie zobaczyć, jaki skin odpowiada za jaką kolorystykę przedmiotów i wszystko polega na tym, że to jakiego skina mi wylosuję, takich przedmiotów mogę używać do tego, żeby wygrać grę. Czy mi się uda? Oglądajcie film do samego końca. A skiny te otrzymałem od Epic Games, za co bardzo dziękuję. Hashtag reklama, hashtag EpicPartner. A jeśli będziecie je kupować, pamiętajcie o kodzie Rafa to ja w sklepie. A więc widzowie, jak widzicie, ja już jestem w Battlebusie. Dzisiaj mamy tylko trzy klasy i pierwszy co mamy jest to skin, który odpowiada za złote oraz mityczne przedmioty. I na samym wstępie to powinienem się dobrze zastanowić, gdzie ja powinienem lecieć, gdzie będziemy mieli coś złotego, gdzie będziemy mieli coś mitycznego. I z tego co wiem, to bunkry otwierają się po pewnym czasie. Wczoraj, jeśli chodzi o złote przedmioty, to wyleciały mi dokładnie z tych y, robalowych skrzyń. Tylko niestety tam już ktoś leci, co ciekawe. Nie wiem w ogóle, kto tu lata, to trochę dziwne. Zastanawiam się jeszcze, czy z flagi czegoś nie będziemy mieli, ale wydaje mi się, że raczej tam nic nie będzie. Spadnijmy sobie na tą skrzynię. Ja wczoraj dostałem złoto tutaj stąd, w sensie, wiecie, aha, no to dostałem. Dobra, mamy robalową ym, rękawicę. Mamy tutaj jeszcze jedną taką skrzynię. Y, Rozwalmy sobie oczywiście te beczki, żeby te beczki dały nam macy, jak i życie. Ten dźwig da dużo maców? No, no nie aż tak, no ale dobra, niech będzie. Także rozwalamy, zabieramy jedno drugie, podleczmy się jeszcze do fulla. Może tutaj? Ej, to jak to mi wczoraj wyleciało coś złotego? No najgorsze jest to, że tutaj ktoś jest. Więc ja niestety, ale muszę stąd uciekać jak najszybciej. Okej, otwórzmy jeszcze... No nie, no wczoraj mi poleciało coś złotego. A dzisiaj nie leci nic. Okej, wyjdźmy tu na górę. Nie wiem, gdzie ten ziomek tam jest, ale on nie wiem, czy mnie widział. Tutaj mamy gościa, który przechodzi. Okej, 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 nie widział mnie. Dobra, zabieram samochód i jadę... Ej! Właśnie, jadę na rynek, bo na rynku będzie, w sensie na tym, na zbrojowni. Więc jedziemy tam, gdzie jest flaga aktualnie na minimapie. Tutaj w ogóle mamy jakiś domek dodany. Tylko pytanie, czy na zbrojowni coś będzie do kupienia. Mamy tutaj też flagę, więc w sumie tą flagę możemy sobie odebrać. W ogóle nie wiem, czy... Ty, dobra, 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 to jest na szczęście bot. Wejdźmy sobie tu. Czy będzie coś złotego? Okej, biorę pistolet, kupuję. Ch- chyba że to nie bot, bo to różnie też bywa. Okej, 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 dobra, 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 tylko jest jeszcze ktoś. No to już nie jest, to już nie jest bot. Muszę uważać. Muszę tu uważać, zaraz sobie przeładujemy. No mam macy, to jest ważne, że mamy macy. Podleczmy się jak najszybciej. Okej, mamy full. Dostał. Okej, dostał, dostał. Dobra, on będzie do zrobienia. Dostał. Zróbmy to tak. I będzie mój, będzie, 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 będzie mój, dobra, mamy to. Tak szczerze to trochę się bałem, że tutaj się wyłożę, ale mamy to. Yy, weźmy jeszcze tutaj, zaemotkujmy. Może coś złotego wyleci, nie wiem, czy z tych flag w ogóle jest możliwość taka. Możecie zostawić widzowie łapkę w górę, żeby coś złotego wyleciało.
No, poprawcie się, zostawcie łapkę w górę <laughs> koniecznie. Wejdźmy sobie jeszcze tu. I tutaj być może będzie, no nie, mamy fioletowe, tutaj mamy coś do leczenia, mamy... Okej, kulki impulsowe, ja je zakupuję, bo one mi się na pewno przydadzą. Aha, tylko nie w ten sposób, nie w ten sposób. Musimy sobie to wyrzucić. W sumie tą apteczkę możemy dojść po prostu na to H P. Okej, mamy sześć kulek impulsowych, tylko pytanie, co z tą moją mgiełką? Aha, czyli nie mogę jej podnieść teraz, nieźle. Weźmy, przejedźmy w ten sposób. Ej, byku, a ty czegoś nie sprzedajesz? Nie sprzedajesz, szkoda, ale dał mi ten. O, zapomniałem jeszcze o tych skrzyniach. Dobra, otwórzmy. Jedna jest. Jest tu jeszcze druga, no druga się nie zrespiła. Lepiej było, jak się respiły obie. Tam po drugiej stronie już ktoś coś otworzył, więc no niestety, ale tego nie weźmiemy. Dobra, wyjedźmy teraz stąd jak najszybciej i jedźmy na kolejną zbrojownię, bo tam będziemy mieli pewnie coś złotego. No i dobrze by było wejść do bunkrów, tylko bunkrów tutaj jeszcze nie widzę, żeby one były otwarte. A nie... Ty, co jest, jakie ikonki wy to widzicie? Dobra, nie wiem, co powinienem zrobić. Nie wiem, na który bunkier powinienem lecieć, ale polecimy na ten bunkier. No to, to był ciekawy błąd, to był ciekawy błąd. Przejeżdżamy jak najszybciej właśnie w tamto miejsce. O! Jest bańkosłona, która le... Nie, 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 nie. Dobrze by było pozbierać jeszcze trochę maców, no bo jak widzicie, no nie mam ich zbyt wiele, a jak trafię na jakiegoś na poceńca, to mogę mieć duży problem. Tego mieć nie mogę, więc sobie to tak zrobimy. Fajnie by było, żebym miał tą katankę. Okej, jedziemy na bunkier, zostało nam około czterysta metrów i tam mogą być mityczne przedmioty, które miały robale, więc może tam być shotgun, może być karabin i może być rewolwer. O, i ten rewolwer jakby był, to by był winek na sto procent. Dobra, czterdzieści sześć osób w grze. Aha, dobra, jednak tutaj już ktoś jest. Ej, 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 kolego. Dobra. Aha, ty jaki cwaniaczek. A! Ty, co jest, co jest, co jest, co jest? No on nie jest tutaj taki zły. Dobra, uważajmy, ty dobrze to zrobił. On wyszedł już chyba. Nie wiem, czy on wyszedł. Aha, do... Oj, niestety, ale ktoś tutaj jeszcze podchodzi. Dobra, dostał trzykrotnie. O, dostał jeszcze raz. No może bym, może bym do niego podszedł. Ej, tutaj jakiś banan mi podchodzi. Bierzemy sobie oczywiście z niego lucik. Let's go, daj mi ammo. No mamy dwieście ammo, tylko nie jest to wcale dużo. Okej, tamten uciekł, a tutaj cały czas mamy tego gościa. Pie- Oj, pięknie, pięknie dostał, pięknie dostał. Patrzcie w ogóle, co on robi. On sobie wysłał tam teleport. On się teleportuje pewnie. Dobra, dostał, dostał. Okej. No musimy to zrobić w ten sposób. Podejdźmy jak najszybciej. On cały czas ucieka. Okej, tutaj, tutaj jest drugi. On mnie nie widzi. Podmieniamy. No, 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 gin, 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 gin. No come on, już masz naprawdę bardzo mało. Okej, mamy cię. Tylko gdzie jest ten drugi, bo on będzie miał jakiegoś mityka na sto procent. No ten drugi prawdopodobnie już sobie stąd po prostu poszedł. Mamy dwadzieścia osiem osób w grze. On może być na stacji, on może być tutaj gdzieś. Tylko ja muszę uważać. Ta, on będzie tu na stacji. Ta, o właśnie, tak jak mówiłem. Ajajaj, nie, niepotrzebnie. Pokazałem, gdzie jestem. No, o, pięknie, pięknie. No niech to wybuchnie, niech to wybuchnie.
Okej, jest. No, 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 nie, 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 nie. Ucieka cały czas. Podejdźmy na blisko, on wjedzie do wody. Ty, a jak on się tak tam szybko znalazł? Halo! No co za gościu mi ucieka cały czas. O, pięknie, pięknie, pięknie. No, mamy, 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 mamy. Let's go. On na pewno będzie miał teraz coś mitycznego dla mnie, więc będzie tutaj itemek. Dobrze by było też się podleczyć. Wiecie co, ja się podleczę, bo ja czuję, że ktoś tutaj będzie na tym mieście. Ogólnie jeśli chodzi o ten nowy przedmiot, to... O, i tak jak myślałem, że będziemy mieli to. Pięknie. Dobra, zabierzmy sobie to w ten sposób. No jeśli chodzi o itemy, idealne są na dziś. Jak wiecie, egzotyki zostaje wycofane, a dzisiaj mamy tylko i wyłącznie trzy klasy. No szybciej, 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 bo tutaj ktoś jest. Ruszajmy się cały czas. Let's go. Mamy to. A, niestety nic nie dostałem ciekawego, ale ja już dobre itemy mam. Ja już jestem zadowolony. Ten ramen by się jeszcze przydał, żeby tego było ciut więcej. Wejdźmy sobie na ten budynek przede mną. Ej, kogoś tu mamy, kogoś tu mamy. Mamy dwójkę. Okej, oj, będziesz mój, będziesz mój. Jeden leży. Jeszcze jest jeden gdzieś tam za tym budynkiem. Jeśli chodzi o ten pistolet, to on wcale nie jest zły. Gdzie jest drugi? Oj, niestety, ale mamy jakiegoś tutaj... Niedobrze, dostaję z dwóch stron, ale ja to uwielbiam, słuchajcie, ja to uwielbiam, jak dostaję z dwóch stron, to jest coś świetnego. On jest cały czas na mnie tutaj w... A, przecież ja miałem małe potki, ja miałem małe potki. No, jesteś tam, wiem, wiem, wiem. Och, o choinka. Mam nadzieję, że on nie ma nic, z czym może mnie podjechać, ale co on ma? A W P chyba, nie? On ma chyba A W P, ta. No, nie gadaj, że on mi to zniszczył. Okej, uciekamy, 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 uciekamy jak najszybciej, uciekamy jak najszybciej. Dobra, udało mi się uciec, lećmy stąd jak najszybciej. No jak widzicie, no nie mam zbyt dużo leczenia. W sensie leczenia to prawie nie mam wcale do tego, żeby się jeszcze troszkę teraz podleczyć. Użyjmy sobie tego pada tu. Dobrze by było to zrobić bez budowania, let's go. Wylećmy tutaj. Coś do leczenia, jak najszybciej coś do leczenia. Tutaj mamy skrzynki. Mam nadzieję, że tamten gościu za mną nie idzie. Rozwalmy to. O, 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 dobra, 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 zabiorę, zabiorę sobie to, to mnie na pewno uleczy. Tak jest, mamy leczonko. Dobra, jestem podleczony, szkoda, że to nie daje jeszcze H P. Musimy się zastanowić, gdzie możemy znaleźć coś jeszcze. Jakieś lodóweczki, wiecie, a w sumie lodówki to by były tu. No ale dobra, już nie mamy czasu, musimy stąd uciekać. Wejdźmy do tego robala i przelecimy sobie... Ej, nie mam trochę pomysłu, gdzie powinniśmy iść. Tam nie wiem, czy kogoś nie będziemy mieli na tamtej lokacji. No ktoś się tam strzela po lewej stronie. Widzicie, tam jest przy tym drzewie. Tutaj nie ma nic do leczenia. O, jest, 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 jest. Mamy to, mamy, mamy. Zabieramy, oczywiście. Są duże potki tak samo. Przydajeby się kulki impulsowe, bo te kulki tutaj, no, mogłyby pomóc mocno. Tutaj mamy kolejne małe potki, no ale tego nie zabieramy. Tutaj będziemy mieli za tą górką jakiegoś gościa, z tego co widzieliśmy wcześniej. Ta, jest.
Gdzie jest tutaj? Jest, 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 jest. On tam przechodzi na kucaka. Zbiera rzeczy. Jak ja bym może podszedł na blisko. Okej, on się wybija na tym młocie. Zabierzmy sobie tu itemki. O, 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 tu będziemy mieli dwójkę. Jest dwójka. Jest dwójka, dobra. Wiecie co? O, szysz ty. Prawie dostałem... S... Chociaż nie, to nie snajpa. Idziemy w inne miejsce, idziemy gdzieś do strefy. O, jest śmigłowiec, ale na razie go zostawimy. Trochę nie wiem, gdzie powinienem iść teraz. No powinienem sobie załatwić jakieś kulki impulsowe i może po nie wejdziemy tam do góry. Co to? Aha, dobra, ktoś tam nalot rzuca. Mam nadzieję, że on mnie nie dosięgnie. Kulki, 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 dobra, są kulki. Zabudujmy się w ten sposób, kupujemy kuleczki. Jedna, druga i trzecia. I chyba weźmiemy to za maskę. Dobra, weźmiemy za maskę. I może kupmy jeszcze poteczki. Dobra, jedna jest, druga też jest. Sześć osób zostało. Przeładujmy sobie teraz wszystko. I zobaczmy, gdzie będziemy mieli kolejną strefę. Ej! Dobra, ale się wystraszyłem. Ale się wystraszyłem. X D. A, tutaj była mała potka, nieważne. No nic, przelećmy sobie w inne miejsce, w inną lokację. Przydajeby się mac, przydajeby się macy jakieś jeszcze. No muszę uważać na tą snajperkę, bo ja chyba wcześniej ze snajperki dostałem, chociaż nie jestem tego do końca pewien. Przelećmy sobie może tam na drugą stronę. Mamy leczenie, mamy amunicję, mamy macy. Oho, ktoś się wybija śmigłowcem. Dobra, rozwalmy go. Czy się helikopterem. Okej, on tam przelatuje. Tam mamy jeszcze gościa. O, dostał. <laughs> Mamy to. Ty, a oni... Nie gadajcie, że oni grają w dwójkę. Ej, oni grają w dwójkę. A chociaż czekaj. No tak mi się wydaje, że oni grają w dwójkę. Tak mi się wydaje, że oni grają w dwójkę. Rozwalcie ten śmigłowiec w końcu. Dobra, przejdźmy tutaj. Cztery osoby w grze. Okej, dostał pięćdziesiąt. sześćdziesiąt. Okej, mamy, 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 mamy. No musimy uważać. On nie wiem, czy do mnie nie... Nie, nie, oni się tam biją między sobą. Mamy leczonko, dobra, mamy leczenie, mamy wszystko. Tamten gościu jest w krzaku. Wiecie co, ja może sobie teraz przelecę w tamto miejsce. On chyba o mnie nie wie. W sensie on wie, ale on nie wie, że ja wiem, że on tam jest. Dobra, jesteśmy zabudowani. On tam gdzieś dostał. Oj, oj, oj. Niedobrze. Okej. Okay. Koleż... Ty, skąd on ma ten pistolet? On jeszcze jest w grze? Ej, skąd on to ma? I skąd on... I dwa mityki! Dwa mityki, ale nie wiem, czy to warto brać. No chyba nie. Co się w ogóle dzieje tutaj? Co to za impreza? Widzowie, co? O co tu chodzi? Dobra, weźmy może... Tego nie. Nie wiem, gdzie jest drugi. Nie mam pojęcia, gdzie jest drugi. No mam nadzieję, że nie dostanę tutaj jeszcze jakiejś snajperki. Widzowie, pamiętajcie oczywiście, zanim tutaj być może wygram grę, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, bo jest to kanał Rafa Plus. O, jest tutaj gdzieś. Jest ten mieczyk. Jest ten mieczyk. Jakby ten mieczyk wziąć?
Dostał. On ma snajpę, on ma snajpę, ja muszę uważać, bo to jest ten gościu z... Chociaż nie, Digla ma. Tak, to jest Digiel, to jest Digiel. Okej. Aha, no i dostałem, to pozdro. Uleczmy się może, uleczmy, dbajmy o to. No on tutaj tego Digla cały czas, skubaniec. Dostał dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery, osiemnaście, trzydzieści siedem. On nie ma maców? czterdzieści pięć, let's go! Także widzowie, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i koniecznie, koniecznie wbijajcie na ten film. Trzymajcie się, na razie.